Trzeba kochać życie takim, jakie jest. Dlatego, że kiedy kochasz życie i kiedy doceniasz to, że w ogóle masz taki niezwykły dar i że możesz się budzić każdego dnia, możesz robić plany, możesz wprowadzać zmiany, możesz ulepszać, optymalizować, możesz zmierzać w takim kierunku, jaki sam wybierzesz. Kiedy docenisz, że w ogóle masz taką możliwość, to i kiedy wyrazisz sobie samemu, światu za to wdzięczność, nie trzeba tego robić na głos, wystarczy zrobić to w sercu, w duszy, codziennie rano i codziennie wieczorem, to wtedy buduje się w tobie ogromna, ogromna energia wdzięczności, radości i szczęścia. I to jest najbardziej twórcza, najpotężniejsza energia na świecie. I kiedy z ciebie wypływa ta moc, to wszechświat odpowiada dokładnie tym samym. Więc niezależnie od tego, w którym miejscu życiowym jesteś teraz, <laughs> życiowo jestem w kanionie Colca, najgłębszym kanionie świata, albo według innych źródeł jednym z najgłębszych, jednym z trzech najgłębszych kanionów świata w Peru. Jest cudownie, jest rano. Z dna kanionu właśnie wyfruwają na ciepłych falach powietrza kondory. Bo ja usiadłam tutaj na chwilę, żeby Ci przypomnieć, że trzeba kochać życie takim, jakie jest. Dlatego, że kiedy zaczynasz je kochać i zaczynasz być wdzięczny, nie za to, co masz, tylko za to, że jesteś. Jest drugorzędne i to się nieustannie zmienia. Czasami mamy dużo, czasami mamy mało, czasami doświadczamy wielkich strat, czasami musimy mierzyć się z problemami, czasami zdarza się coś takiego, co kompletnie wytrąca nas z równowagi. Wszystko rzecz drugorzędna. To, co mamy i ile tego mamy, kiedy to zdobyliśmy i ile jeszcze możemy zdobyć, to jest wszystko sprawa drugorzędna. Najważniejsze jest to, że jesteśmy. <laughs> To, że jesteśmy tutaj na ziemi i mamy przywilej doświadczania tego wymiaru rzeczywistości. I na świecie jest tak mnóstwo absolutnie cudownych miejsc. W Polsce jest tak dużo absolutnie cudownych miejsc. Każdy świt, w każdym miejscu na świecie. Niezależnie od tego, czy to jest Polska, czy to jest Peru, czy to jest Kambodża, czy to jest Kamerun. Każdy świt to jest najpiękniejsze miejsce na świecie, dlatego że każdy świt przypomina nam o tym, że zawsze jest nowy początek. Niezależnie od tego, ile trwał dzień, jaki był, jak się skończył, to jest już tam w przeszłości, a teraz mamy nowy początek, nowe życie, codziennie o świcie.
Więc chcę Ci przypomnieć, że trzeba kochać życie i trzeba szukać w życiu powodów do tego, żeby je kochać. Wiem, że istnieje w życiu też wiele powodów, żeby być niezadowolonym, żeby być zmęczonym, żeby być zniechęconym, żeby być rozczarowanym, ale przypomnę Ci też, że to, że jesteś rozczarowany albo że jesteś zmartwiony lub zestresowany, nie wynika z tego, co się dzieje, tylko wynika z tego, w jaki sposób interpretujesz, co się dzieje. Więc jest to też coś, nad czym mamy kontrolę, dlatego że nie mamy kontroli nad tym, co się zdarza, ale mamy kontrolę nad tym, w jaki sposób na to reagujemy. I niezależnie od wszystkiego trzeba kochać życie. Dlatego, że to jest niesamowite, że jesteśmy tutaj, że każdy z nas ma oddech, że każdy z nas ma dni, tygodnie, miesiące, lata i każdy z nas ma moc do tego, żeby kreować swoje życie. Każdy z nas ma moc. Nie wszyscy z tej mocy korzystają, ale każdy z nas tę moc ma. Więc trzeba kochać życie codziennie. Zatrzymaj się dzisiaj i pomyśl o tym, co masz fantastycznego i wartościowego, niematerialnego w życiu. I doceń to, że masz, doceń to, że możesz oddychać, doceń to, że możesz się poruszać, doceń to, że możesz widzieć słońce, że możesz słyszeć śpiew ptaków. Doceń to, że masz moc, żeby kreować taką przyszłość, jaką sobie wymarzysz. I zrób to.